dwudziestego pierwszego marzec, jestem po przeglądzie pasieki. Błędy w izolacji matek. Słuchajcie, ja matki izolowałem, to wypuszczałem poprzez demontaż tutaj tego, tego, tej takiej zaślepki, która nam izolator zaślepia. Okazało się, że około dziesięć matek, bo dane są ścisłe, ścisłe i tajne, około dziesięć matek nie poradziło sobie i się nie wydostało. Pozostało w izolatorze. Co za tym idzie? Co za tym idzie? No za tym idzie to, że po prostu matki nie czerwiły, a jest dwudziestego pierwszego marca, więc to jest bardzo duży błąd. Przy izolacji matek jednak trzeba się upewnić, że ta matka wyjdzie. No, u nas było okno pogodowe około ósmy, dziesiąty marzec, wtedy można było spokojnie tutaj do tych pszczół podejść. Ja się skoncentrowałem właśnie na wyciąganiu tych koreczków z izolatora chmary. Myślałem, że to jest wystarczające, że matki znajdą drogę, no ale powiedzmy, że dwadzieścia pięć matek znalazło drogę, a dziesięć matek nie znalazło. Tak to mniej więcej wyglądało. Matki dzisiaj trzeba było uwolnić no, ręcznie poprzez rozebranie izolatora. No i dlatego właśnie nagrywam taki krótki filmik. Na to trzeba zwrócić uwagę, na to trzeba uważać. O izolacji matek jest, można powiedzieć, dużo materiału w sieci, ale brakuje takiego materiału, który właśnie by mówił o tych najczęstszych problemach, o tych najczęstszych jakichś niepowodzeniach. Dlatego powiedziałem, jak to wygląda u nas. Co jest ciekawe, matki w izolatorach przeżyły zimowlę. Ważne jest, żeby to gniazdo było bardzo ciasne. Mieć pewność, że te matki obsiadają ramki. No i tak to wygląda. I tak to wygląda, także nic tutaj więcej nie dodamy. Izolacja matek fajna sprawa, ale trzeba uważać. Trzeba być czujnym. Przy wypuszczaniu z izolatora również, nie tylko w izolowaniu. No i tak to wygląda. dwudziestego pierwszego marzec, kapuściana okolica. Niektóre matki rozczerwione, inne nie. Ciężko mówić w takim razie o sile rodzin. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało. Tak wygląda pobojowisko po izolacji matek. Izolatory. Izolatory, jak widać, one są rozmontowane. Izolatory nowe, tutaj też izolatory rozmontowane. Tu są izolatory już zmontowane z powrotem. A tu jest margaryna i jak wiemy, na pewno nie służy do margaryny. Tu są właśnie te koreczki, o których mówimy. Leki.
Albo chemię, jak to woli. No i tak wygląda buda pasieczna w praktyce. Ktoś się zastanawiał, co jest w budzie pasiecznej. To jest zawsze takie mądre powiedzenie. A czego tam nie ma? Jest nawet akumulator Stira. A tu są dwa mniejsze solóweczki. Proszę, tutaj się podkurzacz dymi pod naszą maszyną do topienia. No i włączamy sobie z powrotem grzanko uli. To nie jest dwieście trzydzieści, to jest dwadzieścia cztery. Tu się cały czas akumulatory ładują. To chodzi o to, żeby kompensować jakieś braki prądu. No i ule się podgrzewają. Troszkę buczy, ale mi to nie przeszkadza. To była pierwsza zima wraz z izolacją matek. No i takie pytanie mimo tylu błędów, czy odważyłbym się drugi raz tak samo podejść do tematu. Tak jest i będę matki izolował na zimę, ponieważ można je, można rodzinę dobrze wyleczyć z warozy. Drugie, mam pewność, że to ja te matki wypuszczam, to ja wkładam ogrzewanie do uli i nie przeziębię sobie czerwiów na wiosnę. Także jestem na tak za izolacją matek. Mimo że jest to temat trudny, temat, który nie jest szeroko powiedziany pod kątem, jakie błędy można popełnić, na co uważać.